Dalekie wybrzeża ciszy, ciszy zaczynają się tuż za progiem. Nie pofruniesz tamtędy jak ptak. Musisz stanąć i patrzeć coraz głębiej i głębiej, aż nie zdołasz odchylić duszy od dna. W mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga wstępującego na brzegi duszy.
Lolek! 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 Tutaj się ukryłeś.
Rozmawiałem z Bogiem, Zosiu.
Myślałem, że czekasz na mnie.
Bóg jest miłością, Zosiu.
Synku, uważaj proszę. Niemcy nasilili kontrolę w mieście. Łapują młodych mężczyzn. Wiem, chodzisz na komplety, tajne spotkania. Ja boję się o ciebie.
Niepotrzebnie, tato. Bóg czuwa nade mną i prowadzi po ciemnych ścieżkach.
Mimo że walczysz z bronią w ręku tylko słowem i miłością do bliźniego. I tak moje serce, moje serce bije w ciągłym lęku.
Tato! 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 Boże, Boże mój, tylko Ty mi zostałeś.
Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił. Posłał mnie, by głosić dobrą nowinę ubogim, by opatrywać rany serc złamanych, by zapowiadać jeńcom wyzwolenie i więźniom swobodę. Niech nasza droga będzie wspólna. Niech nasza modlitwa będzie pokorna. Niech nasza miłość będzie potężna. Niech nasza nadzieja będzie większa od wszystkiego, co się tej nadziei może sprzeciwiać. Za wojnę są odpowiedzialni nie tylko ci, którzy ją bezpośrednio wywołują, ale również ci, którzy nie czynią wszystkiego, co jest w ich mocy, aby jej przeszkodzić.
Karolu Wojtyło, przyjmij z łaski Pana święcenia biskupie.
Habemus papam! Habemus papam!
Karol Wojtyła został papieżem! Polak papieżem! Nasz Karol! Habemus papam!
Ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł drugi i papież, wołam wraz z wami wszystkimi. Niech zstąpi duch Twój i odmieni oblicze ziemi, tej ziemi.
A, papież nie żyje!
Żyje, ale jest ciężko ranny.
Modlimy się za ciebie, Janie Pawle.
Wstydźcie się krzyża. Starajcie się na co dzień podejmować krzyż i odpowiadać na miłość Chrystusa.
Dalekie wybrzeża ciszy zaczynają się tuż za progiem. Nie przefruniesz tamtędy jak ptak. Musi stanąć i patrzeć coraz głębiej i głębiej, aż nie zdołasz już odchylić duszy od dna. W mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga zstępującego na brzegi duszy. W mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga zstępującego na brzegi duszy. Tam już spojrzeń żadna zieleń nie nasyci, nie powrócą oczy uwięzione. Myślałeś, że cię życie ukryje przed tamtym życiem w głębiny przechylony. W mroku jest tyle światła, ile życia W otwartej róży, ile Boga wstępującego na brzegi duszy. W mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga wstępującego na brzegi duszy. W mroku jest tyle światła, ile życia w otwartej róży, ile Boga wstępującego na brzegi duszy.